Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Stylistyki. Słuchajcie, w związku z tym, że w ostatnim tygodniu trafił mi się na złomowisku prawdopodobnie strzał życia, tak zwany. Bardzo duża ilość płytek bogatych w metale szlachetne. W związku z tym dzisiejszy odcineczek nie będzie dotyczył żadnego stycznika, włącznika, odłącznika. Zrobię sobie przegląd razem z Wami oczywiście tych płytek, które udało mi się nabyć, a są to naprawdę bogate płytki, jest ich bardzo dużo. W związku z tym chciałem Wam pokazać i od razu nadmieniam, żeby tutaj nie było. W pierwszej kolejności będę próbował oczywiście te płytki sprzedać w całości kolekcjonerowi jakiemuś, bądź osobie, która zajmuje się odbudową komputerów czy systemów elektronicznych retro. Jeżeli nie uda mi się, nie dojdę do porozumienia z takimi osobami, wtedy będę się zastanawiał nad właśnie przetworzeniem tych płytek, wydobycie z nich elementów, które zawierają metale szlachetne. Płytki są produkcji Polon. Jest to firma z Krakowa, która zajmowała się elektroniką chyba w latach 70., 80. Płytki pochodzą z systemu Kamax. Jest to pierwszy polski sterownik. On sterował jakimiś dużymi systemami w fabrykach, w jakichś zakładach produkcyjnych, z tego co udało mi się uzyskać te informacje. Płytek jest naprawdę bardzo duża ilość, bo jest ich 114 albo 115. I teraz przejdźmy sobie do takiej analizy tych wszystkich płytek. Na koniec w filmiku zrobię Wam zbliżenie na te rzędy poukładane tych płytek, jak to wygląda, jak one wyglądają, jak się prezentują. Dobrze, zaczniemy od tej płytki. Mam tej płytki dwa rodzaje. Zawierają tutaj pozłacane jakieś epromy, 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 kondensatory palladowe, tak jak tutaj widzicie CM-ki. Płytka jest podwójna i o nazwie tak jak widać. Nie będę czytał, bo nie znam na tyle angielskiego, ale osoby, które są zainteresowane zakupem, będą wiedziały. Dobrze. Płytki tego rodzaju posiadam dwie i odkładamy je na bok.
Kolejny rodzaj płytki. Są to takie płytki o nazwie takiej. I one zawierają oczywiście kondensatory palladowe tutaj, jak widzicie, i całe rzędy EPROMów. Plus jakieś radzieckie EPROMy brązowe, takie K, tak jak widać tutaj. Płytki tego rodzaju posiadam dwie. Ta jest nawet ładniejsza niż ta, która była prezentowana. Spójrzcie, ile tutaj jest nafaszerowane kondensatorów palladowych. Coś pięknego. Dwie sztuki. Kolejne płytki. Jest ich 5 sztuk. O takiej nazwie. I one zawierają EPROMy cemiki plus, tak jak tu widać, kondensatory palladowe CM-ki i tutaj mamy również CM-ki, tylko te niebieskie, plastikowe takie. 5 sztuk tej płytki. Dobrze, przechodzimy do kolejnych. Kolejny rodzaj płytki to jest ten. Zawiera pozłacane jakieś tutaj epromy. Całe rzędy epromów. Kondensatory palladowe, tutaj CM-ki te małe, CM-ki plastikowe czarne. Tutaj kolejny. Jakiś taki układ z pozłacanymi nóżkami tutaj, tak jak widzicie. I druga jest troszkę mniej bogatsza, bo nie zawiera tych pozłacanych, natomiast zawiera takie pojedyncze i taki układ jakiś też dziwny. Tak jak widać. Płytka o nazwie, tutaj macie, dwie sztuki. Kolejny rodzaj płytki Taka. I tak jak widać, nafaszerowane EPROMami, CEMI. Dosyć pięknie, dwie sztuki. Płytka tego rodzaju. Kolejny rodzaj płytki, tylko tutaj ona ma poucinane przewody. Widzicie? Tutaj całe wiązki przewodów szły i one są poodcinane. Zawiera oczywiście EPROMy CEMI. Płytka o nazwie takiej. 4 sztuki. Kolejny rodzaj płytki, podwójna płytka z jakimiś układami takimi. Zdjęłano w Sowieckim Sojuzie, tak jak widać, EPROMy, kondensatorki palladowe, tutaj CM-ki, oczywiście te malutkie. Ona jest podwójna i o takiej nazwie. Jedna sztuka takiej płytki. Kolejny rodzaj płytki o takiej nazwie i ona zawiera układy CEMI, układy Tesla, te EPROMy, zawiera tranzystory UFO, te duże, cały rząd. Także tak to wygląda i płytka jest jedna sztuka tego rodzaju. Kolejny rodzaj płytki o takiej oto nazwie. Dwie sztuki, kondensatory palladowe CM, UFO, EPROMy, CEMI i te brązowe EPROMy o takim oznaczeniu. Dwie sztuki takiej płytki. Kolejny rodzaj płytki o takim oznaczeniu. Jedna sztuka zawiera tranzystory, EPROMy i kondensatorki palladowe, oczywiście CM-ki i tutaj te niebieskie również. Płytka w ilości jedna sztuka. Kolejny rodzaj płytki Też jedna sztuka o takiej oto nazwie. I tutaj macie rząd tranzystorów UFO, drugi rząd tranzystorów UFO, kolejny rząd tranzystorów UFO, układy EPROMy CEMI i to wszystko. Nie widzę tutaj kondensatorów palladowych na tym, ale pomimo tego i tak jest bogata. Jedna sztuka tej płytki i kolejne płytki w ilości sztuk 3 z takimi wyświetlaczami. Tak oto one wyglądają. I co te płytki zawierają? Układy CEMI, tranzystory UFO. One są podwójne, ja ich nie rozkręcałem, ponieważ pod spodem jest jeszcze druga płytka, tak jak widzicie. I ona też coś zawiera, ale nie rozkręcałem jej, żeby nie uszkodzić po prostu. W przypadku, jeżeli trafię na osobę zainteresowaną zakupem tych płytek w całości w celu jakiejś odbudowy urządzenia retro. Trzy sztuki tej płytki. Na tej nawet jeszcze są właśnie dodatkowo kondensatory palladowe CK, te czarne. Tak jak widzicie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No dobrze, nie będę ich liczył, bo nie ma sensu. Ona też jest podwójna. Tak wygląda. Także tych ostatnich, przedostatnich, przepraszam, bo jeszcze jeden rodzaj został płytki. Tych przedostatnich, tak jak mówię, są trzy sztuki z tymi wyświetlaczami. Jedna płytka nie posiada wyświetlacza. I teraz, słuchajcie, 91 sztuk takiej płytki zawierającej złącza Unitra pozłacane, piny. Każda z tych płytek zawiera taki rząd tranzystorów UFO plus taki rząd kondensatorów palladowych CM. Przypominam, że jest ich 91 sztuk tego rodzaju płytki. Ona ma oznaczenie, tak jak widzicie, takie. Tutaj nawet jeszcze na płytce jest to oznaczenie. I poza tranzystorami UFO, poza kondensatorami palladowymi płytki zawierają również te układy CEMI. Także tak to wygląda. Za chwilę zrobię Wam jeszcze zbliżenie całości tego.
I spójrzcie sobie, tak wygląda całość tych płytek. Tych ostatnich zielonych jest łącznie 91, czyli najwięcej, tak jak mówiłem. Dodatkowo jeszcze posiadam jakieś te osłony tutaj, polon. Także, tak jak mówię, jest to prawdopodobnie strzał życia. No i co, tak jak widzieliście, tak to wygląda. Na koniec jeszcze zbliżenie na trzy najbardziej atrakcyjne jak dla mnie płytki. To jest ta. Piękna, piękna jest sama w sobie. Kolejna to jest ta. I kolejna to jest ta w ilości 91 sztuk. Taki strzał myślę, że trafia się raz w życiu. Chociaż życzyłbym sobie, żeby takie strzały trafiały się częściej. Dobrze, słuchajcie. Ja, tak jak już wspominałem, na początku będę poszukiwał osoby, która będzie zainteresowana zakupem całości tych płytek z przeznaczeniem właśnie nie na odzysk, tylko na odbudowę jakiegoś urządzenia retro. Jeżeli mi się nie uda, wtedy będę myślał o odzyskaniu metali szlachetnych z tych płytek. Tak jak tutaj widzicie, samo wycięcie tego nie jest pracochłonne, a same te tranzystory UFO oraz te kondensatory palladowe w ilości 91 takich rzędów dadzą mi bardzo fajny zysk. Dodatkowo no tutaj odbicie EPROMów to już będzie troszkę dłubaniny, plus te złącza pozłacane też troszkę dłubaniny, ale będzie z tego efekt, myślę, bardzo zadowalający. Ok, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Troszkę taki w innej odsłonie. Rękawiczki również zupełnie inne. Chyba specjalnie założyłem takie, żeby było bardziej atrakcyjnie. Chociaż nie, żartuję troszkę. Dobrze, nie przedłużam. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki śliczne za uwagę, dzięki za poświęcony czas. Jeżeli Wam się podobało, łapki w górę, jeżeli Wam się nie podobało, łapki w dół oraz komentarze, sugestie, które pozwalają mi rozwijać mój kanał. Osoby, które nie subskrybowały jeszcze mojego kanału, bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji. Zachęcam również Was wszystkich do dołączenia do mojej grupy facebookowej Stylistyki i Styczniki, do której opis znajdziecie pod filmikiem.
I co? I to by było na tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Dzięki za poświęcony czas. Miłej niedzieli. Trzymajcie się. Cześć.